Dzień dobry. Nie lubię takiej pogody. Nie mogłoby padać po prostu tylko w górach. Witam Was dzisiaj zza kierownicy zupełnie nowego Audi Q3. Nowe Audi Q3. Czy zupełnie nowe? No cóż, wygląda na pierwszy rzut oka o wiele lepiej, chociaż w porównaniu z poprzednikiem ma prawie identyczną linię. Technicznie, no cóż, mamy do czynienia praktycznie z tym samym samochodem. Od razu najważniejsze. To, co odróżnia przede wszystkim ten samochód dla normalnego użytkownika, ja nie mówię o maniakach techniki, od poprzednika, to jest kompletnie nowy kokpit, który jest stylistycznie pochodną tego, co pojawiło się w dużych Audi A8, A7, A6. Natomiast przede wszystkim natychmiast odsyła do lamusa zarówno poprzednika, którego wnętrze przecież było bardzo przyjemne, czyste stylistycznie, takie w sam raz. Ale to, co widzimy teraz przed sobą, to jest czysta nowoczesność, a przy tym pełna użyteczność i właściwie nic, co by drażniło. A to jest bardzo istotne. Prawie za każdym razem, nie, no dokładnie, za każdym razem, kiedy jeżdżę dla Was jakimś samochodem, zwracacie uwagę na sposób wkomponowania głównego ekranu multimedialnego w kokpit. Zwykle, i to niezależnie od tego, czy marka się uważa za premium, czy nie, jest to coś w rodzaju tabletu wetkniętego po prostu w deskę rozdzielczą, co no nie da się ukryć, nie wygląda ładnie. A jeżeli nawet jest wkomponowane w samą deskę bez takiego dość ordynarnego wbijania w kokpit, to niespecjalnie się komponuje stylistycznie. Tu mamy do czynienia z ekranem multimedialnym, wpasowanym perfekcyjnie. Chyba przyznacie. Nachylone do kierowcy, idealnie wpasowane w bardzo, bardzo estetyczny kokpit, którego estetykę psuje obrzydliwy tak zwany lakier fortepianowy. Zupełnie nie wiem po co i dlaczego. Ale generalnie to jest wreszcie to, o co się dopominacie i wy, i ja, i nam podobni. Czy jednak jest idealnie? W nowym Audi Q3 wirtualny kokpit jest seryjny. Czyli można sobie wybierać ustawienia, można mieć nawigację między zegarami, można mieć takie, śmakie, owakie zegary, ale co najważniejsze, to jest seryjne. To w dużym stopniu też, ponieważ tylko i wyłącznie za pośrednictwem tego ekranu steruje się funkcjami pokładowymi. Wszystko pięknie. Problem jest jeden. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, może z tej kamery. W czasie jazdy trzymam ręce tak. I własną dłonią zasłaniam sobie 1/3 tego ekranu. Trochę popłynęli. Ale żebyż to był jedyny problem z tym samochodem. Generalnie, tak jak to widzieliście na filmie nakręconym w trakcie tak zwanego obchodu samochodu, linia auta jest tip-top identyczna. Naprawdę można by się pomylić.
Jedź jeszcze 35 km tą samą drogą.
Dobrze, proszę pani. Można by się właściwie pomylić i uznać nowe Audi Q3 za po prostu jakąś wersję stylistyczną poprzedniego Audi Q3. Co byłoby ogromnym, ogromnym przekłamaniem, ponieważ ten samochód, mimo że technicznie pod wieloma względami jest bliźniakiem poprzednika, to zupełnie kompletnie inne auto. Przede wszystkim ono jest osadzone na platformie MQB, czyli tej najnowszej płycie podwoziowej, która od 2,5, od 3 lat wyznacza absolutnie nowe standardy. A co za tym idzie? Auto się trochę rozrosło, ale właściwie najbardziej jest to zauważalne w środku, bo w sposób typowy dla samochodów powstających na tej platformie, na tej płycie podłogowej, Kabina się rozrasta, bo cały samochód też się rozrósł, ale jest to wciąż auto bardzo kompaktowe. Ma niespełna 4,5 metra długości. Natomiast wewnątrz, gdzie w poprzedniku mieliśmy do czynienia nie tylko z poczuciem zbytniego wręcz otulenia, ale no z takim poczuciem, że na przykład pozycję za kierownicą ktoś zaprojektował na odwal się. Ergonomia była dosyć daleka od optymalnej. Tu nie ma mowy o czymś takim. Pozycja za kierownicą jest doskonała, wsiadanie jest bardzo wygodne, co zresztą widzieliście. Miejsca na tylnej kanapie jest mnóstwo. Przy okazji tylna kanapa jest seryjnie przesuwana w zakresie chyba ponad 10 cm, dzięki czemu mamy bardzo duże możliwości zarządzania przestrzenią bagażową. W ogóle sporo rzeczy tutaj jest seryjnych, na przykład klimatyzacja automatyczna jest seryjna, główne lampy LED są seryjne, na życzenie mogą być matrixowe, czyli w pełni aktywne. Tak jak mówiłem, wirtualny kokpit jest seryjny. A mimo wszystko ciągle mi coś tu przeszkadza. Być może to, że zupełnie bazowo ten samochód z silnikiem 150-konnym benzynowym turbo 1.5 kosztuje prawie równe 150 tysięcy złotych. Z tym silnikiem, którym teraz jadę, czyli ze 150-konnym dwulitrowym turbodieslem, prawie 160. A ten egzemplarz, którym jadę, mimo że ma manualną skrzynię biegów, kosztuje, uwaga, prawie równe 260 tysięcy złotych. Ja rozumiem indywidualizacja, ja rozumiem personalizacja, ja rozumiem marka premium, ale aż tyle? W dodatku wciąż tu nie ma kamery cofania, nie mówiąc o kamerach dookólnych.
Myślę, że to mi najbardziej nie pasuje, że no mówiąc wprost, czuję się tutaj jako potencjalny klient naciągany. Nie, nie chcę powiedzieć nic złego o tym samochodzie jako takim, bo technicznie jest znakomity. Za chwilę trochę nielegalnie rozpędzę się do prędkości ponadautostradowej i sami usłyszycie to, co stwierdziłem już jadąc do tej pory, że jak na ten typ nadwozia auto jest wręcz wybitne, jeśli chodzi o dopracowanie akustyczne. Szumy opływowe, jadę w tej chwili 140 km na godzinę, zamykam się na chwilę. Same w sobie szumy opływowe są ledwie zauważalne, a jadę w koszmarną pogodę, na mokrej, podsypywanej co chwilę naprzemiennie solą lub śniegiem nawierzchni, na mocno agresywnym, jak widać na zdjęciu, bieżniku zimowym, więc hałas miałby prawo być dużo wyższy. Nie jest. Natomiast dźwięk silnika dobiegający spod maski to zupełnie inna kwestia. Jadę z prędkością obrotową 2,5 tysiąca, czyli bardzo, bardzo daleko do granic możliwości tego samochodu, tego silnika, a hałaśliwość jest wysoka. Będzie męczące w trasie. W trasie, która jednak w zamian wcale nie będzie taka znowu oszczędna. Bo czysto teoretycznie 150-konny dwulitrowy diesel jest absolutnie optymalnym napędem przy jeszcze tej wielkości auta. Ale jadąc teraz na trasie, bez żadnych wygłupów, bez przekraczania 2,5 tysiąca obrotów, mam cały czas średnią 8,6. To jest strasznie dużo. Spodziewałem się, prawdę mówiąc, że jak się 7 pokaże, to będę zdziwiony, że aż tyle. Myślę, że jednak dopasowanie silnika do wymogów WLTP spowodowało, że on zaczął sobie życzyć więcej.
Przejawia się to dopasowanie między innymi w tym, że jego charakterystyka pracy, jego responsywność na ruchy pedału gazu zrobiła się kompletnie inna niż była do tej pory. To już nie jest ten silnik, który od dotknięcia pedału gazu skakał w przód. Nie, tutaj trzeba mocno wcisnąć, żeby on zareagował. No i efekty są takie, że ja odruchowo zapewne za mocno wciskam gaz, nie mogąc się doczekać wystarczająco szybkiej reakcji. Ale nic. Zapewne i tak nie będzie to najczęściej kupowany silnik. Zaraz będzie dostępny również 190-konny diesel. I myślę, że właśnie on w połączeniu z 7-stopniową skrzynią automatyczną dwusprzęgłową S-Tronic będzie głównym wyborem, bo mimo że grupa Volkswagena najwyraźniej i demonstracyjnie stawia na elektryfikację, to jej klienci pozostają przy swoim i owszem, lubią benzynowe silniki, ale bardziej lubią diesle z ich charakterystyką, z ich zasięgiem. Trudno się dziwić. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się żadnego innego zachowania klientów. Byłoby to po prostu nierozsądne. A wracając do tego samochodu, naprawdę zmieniło się w nim prawie nic i prawie wszystko. To prawie nic oznacza, że poza płytą podłogową całą technikę mamy tę samą. No pomijając to koszmarne dopasowanie do normy, o którym przed chwilą mówiłem. Natomiast prawie wszystko jest w sensie wnętrza, które jest po pierwsze bardzo estetyczne, bardzo ładne, znakomicie dopracowane, pomijając ten drobiazg, że wystarczyło przesunąć wyświetlacz o 5 cm w prawo i byłby on zawsze idealnie widoczny. Natomiast kokpit oceniam niezwykle wysoko i myślę, że nawet najwięksi malkontenci wśród Was poprą tutaj moje zdanie.
Jeśli chodzi o materiały, jeśli chodzi o spasowanie, solidność, znów Audi jest po prostu wzorcem. Jest zrobione fantastycznie. Nie udało mi się tutaj wywołać trzeszczenia bądź skrzypienia w żaden sposób. Niczym. Niczym nie udało mi się poruszyć, co nie powinno się ruszyć. Wielkie brawa za to. Wielkie brawa również za dopracowanie układu jezdnego, w sensie <clears throat> jego typu, sposobu resorowania. Nie ma tutaj już mowy o takiej zbyt sprężystej chopliwości, którą potrafił drażnić poprzednik. Mamy do czynienia z samochodem, który zachował sportowy charakter, ale nie daje tego w żaden sposób odczuć, dopóki sobie go nie wywołamy. Oczywiście adaptacyjna regulacja twardości amortyzatorów jest opcjonalna. Tak samo jak ogromna większość innego wyposażenia. Ale tu wykorzystanie wyboru Drive Select rzeczywiście zmienia postać rzeczy. Auto od bardzo sportowo prowadzącego się potrafi przejść do auta bardzo komfortowego. I chociażby z tego powodu zdecydowanie polecam adaptacyjne amortyzatory jako opcję do dokupienia. Jako opcję do dokupienia polecam również te sportowe fotele. Jedzie się w nich wyśmienicie. Wspaniale trzymają boki, a są jednocześnie niebywale komfortowe. Co poza tym, świetna widoczność, świetna pozycja za kierownicą, o czym już mówiłem, zaskakująco niski poziom hałasów opływowych i szokująca polityka cenowa. Ale poza tym auto naprawdę warte grzechu i mimo że tak podobne do poprzednika, to jednocześnie zupełnie inne, również z zewnątrz, w tym sensie, że nabrało takiej sportowej elegancji. Nie jest już po prostu facetem wychodzącym z siłowni.
Bardzo interesujący samochód. Dziękuję, do widzenia.